Siema! Chciałbym dzisiaj porozmawiać o dwóch rzeczach. Rzecz pierwsza to kanał na YouTubie osiągnął 1 000 000 wyświetleń. Jak dla mnie to jest dużo. Jak zakładałem ten kanał parę już dobrych lat temu, nigdy nie zastanawiałem się nad tym, jak bardzo się rozwinie. Po prostu założyłem i zacząłem kręcić filmy. Nie zastanawiałem się, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Więc naprawdę miło jest zobaczyć taki komunikat, że ten milion wyświetleń w końcu wybiło. Ten milion się pojawił na koncie. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają ten kanał, którzy subskrybują, którzy lajkują i którzy komentują, bo to wszystko robi zasięgi. Także naprawdę, szczerze, dziękuję. Rzecz druga to projekt, nad którym pracowałem ostatnie pół roku. Tak naprawdę pracowałem nad nim rok, ale pierwsza wersja tego, co zrobiłem, poszła do kosza. Oczywiście chodzi tutaj o kurs JavaScript od podstaw, czyli o taki kompleksowy kurs JavaScriptu od A do Z. Już pół roku temu miałem nakręcone dobre 5 godzin materiału, nakręcone i zmontowane, ale wziąłem to i po prostu wyrzuciłem do kosza, bo było strasznie nudne. Przypominało wykłady na zajęciach, a ja strasznie tego nie lubię. Chcę, żeby moje kursy były ciekawe, żeby były wciągające, żeby pokazywały, jak wygląda praca programisty, jakie ma projekty, żeby to było prawdziwe. I wszystkie zadania, które w kursie robię, są zadaniami w stylu zadanie, które możesz dostać w realnej pracy. I nie ukrywam, że ten kurs to jest mój największy projekt w tym roku. To jest największy projekt w ciągu 2 lat. To jest w ogóle mój największy projekt kursowy, jaki zrobiłem do tej pory. Nie chcę za dużo opowiadać o samym kursie, bo to zrobię niedługo. Kurs pojawi się już w tym miesiącu, także bądźcie czujni. Wiem, że dużo osób czeka na ten kurs i wcale się nie dziwię. <laughs> Długo to trwa, ale cóż, wiedzy jest po prostu tak dużo, że praca nad tym zajmuje trochę czasu. Także proszę Was o jeszcze kilka dni cierpliwości, naprawdę będzie warto. Kurs, który przygotowałem, trwa 16 godzin. Próbowałem bardziej go ściskać, ale po prostu nie da się. Żeby wyjaśnić pewne tematy tak logicznie, przystępnie, żeby to było zrozumiałe, trzeba poświęcić na to więcej czasu. I wiem, mógłbym to pewnie rozbić na 3 oddzielne kursy, sprzedawać osobno, ale wolałem wypuścić jeden kompleksowy w cenie nie 3, a jednego i to całkiem taniego. Na potrzeby tego kursu przygotowałem nową funkcjonalność na platformie, czyli quizy.
Co prawda już jeden quiz pojawił się w darmowym wprowadzeniu do programowania, ale tak naprawdę moim głównym celem od początku było stworzenie tego quizu, czy po prostu mechanizmu quizów właśnie do tego kursu. Więc powiem kilka rzeczy. Będzie wielki projekt praktyczny, będzie masa zadań pobocznych i będą quizy do sprawdzenia wiedzy teoretycznej. Więc naprawdę będzie bomba. Uważam, że jest to najlepszy kurs, jaki do tej pory zrobiłem.
Pretty cool. Pretty, pretty cool.
Więc brzmi trochę banalnie, ale tak, naprawdę uważam, że to jest najlepszy kurs, jaki do tej pory stworzyłem. I już sam się nie mogę doczekać, aż wyjdzie. Tak naprawdę dlatego też mnie tutaj nie było, bo bardzo ostro pracowałem nad tym kursem i chciałem go jak najszybciej skończyć. W końcu się udało, jestem niesamowicie dumny. Ale wracając jeszcze do sprawy pierwszej, czyli do kanału. Cieszę się bardzo, że taka liczba się pojawiła. To bardzo motywuje do dalszej pracy, do dalszego nagrywania. Więc żeby trochę bardziej może rozpędzić taką kulę śnieżną i żeby bardziej się trochę przymusić do tego regularnego nagrywania, chciałbym Was prosić, żebyście, o ile oczywiście ten kanał Wam pomaga, zostawili jakiś komentarz, polubienie, subskrypcję, może podesłali komuś, kto takich treści potrzebuje, ponieważ im bardziej kanał się rozwija, tym też ja więcej mogę tutaj na nim zrobić. I cóż, chciałem zrobić tylko takie małe podsumowanie i zapowiedzieć, co będzie się działo w tym miesiącu, a będzie się działo całkiem sporo. Także jeżeli ktoś czeka właśnie na kurs programowania w języku JavaScript od A do Z, to pojawi się on już w tym miesiącu i na pewno na premierę będą jakieś fajne warunki. Także do usłyszenia niedługo. Trzymajcie się, cześć.